Witam wszystkich. Budowa domu samemu, robię dach, dzień 31. <clears throat> Słuchajcie, to będzie taki trochę inny dzień, ponieważ będzie on trwał od popołudnia do południa. Czyli taka doba, dopiero przyjechałem, jest już 17. Kawa wypita, ogarnę się, biorę się dalej za ten dach. Jutro muszę się o 15 zwinąć najpóźniej. Taki czas znalazłem, więc trzeba go wykorzystać, coś porobić. Zacznę od skończenia tej deski obramówki i będziemy robić dalej. Zobaczymy, ile to się mi uda dzisiaj zrobić, dziś i jutro. Ale mówię, podsumujemy to jako jeden dzień. Także biorę się za robotę. Obrysówka w trakcie robienia. Pokażę Wam, jak teraz wybrnę z tego szczytu, że tak powiem. Deski mam przycięte. Poprzeczne są przykręcone z dystansami, na których oprę tą deskę, żeby sobie ona była. Tutaj przykręcamy, no, żeby to było widać, tu przykręcamy sobie na równo, tak jak fizycznie ma to być. Nie wkręcamy do końca wkręta, żeby przy unoszeniu i przesuwaniu, żeby się ta deska nie powyłamywała. I to samo robimy z drugą deską. Powiem Wam, że trochę te dystanse oszwabiłem. Nie wiem, czy mi się to nie zemści, bo one małe są. Ale może nie spadnie mi to. Jak spadnie i się połamie, to trzeba będzie robić deski jeszcze raz. Ale może nie. Dobra, mamy przykręcone. Idziemy na środek. Teraz te dystanse są przykręcone. Odkręcając je, luzujemy tutaj. Czekajcie, czy wy to będziecie widzieć. Luzujemy tutaj dystans.
O, i ta deska <clears throat> musi nam tu dojść. I teoretycznie możemy ją przyłapać tutaj, ewentualnie sobie ustawić. I to samo robimy z drugą deską. Tu mam na równo, to sobie ją na razie podniosę. Sprawdzę tą, tą nie mam na równo. Więc dystansujemy ją, żeby była. O, mamy ją na równo. I teraz przekładamy, żeby to było na równo. I tutaj mamy środek naszego szczytu. Zaznaczamy sobie środek naszego szczytu. Pionujemy to. I pierwszą deskę mamy zaznaczoną. Ściągamy ją, docinamy. Mamy ją założoną z powrotem, obciętą. Ustawiamy ją tutaj. Dokładamy tą deskę. Rysujemy. Aha, se porysowałem. Ej Boże. Mam takie pytanie do Was oglądających. Może mi podpowiecie coś. Jakieś niezniszczalne ołówki. Jaka firma produkuje takie ołówki, żeby naprawdę były dobre? Bo ja przerobiłem tych ołówków mnóstwo. I prolajny, i jakieś cuda na kiju. I zawsze te ołówki się rozwalają, ten grafit wypada, tak jakby było, <clears throat> jakby był popękany w środku. Jak macie jakieś sprawdzone ołówki, mogą być nawet drogie, aby były dobre, to bym poprosił o coś w komentarzach. Ustawiamy to, rysujemy, ściągamy deskę, przycinamy. Mamy to przycięte, prawie igła. I teraz tak. Oczywiście przymalujemy, przymocujemy to do tych desek. Przykładamy tutaj jeszcze deskę na środku. Odrysowywujemy obrysówkę jako łącznik, malujemy, skręcamy to do kupy i zaraz <clears throat> kończymy robienie obrysówki, będzie wszystko na gotowca. Obrysówka skończona. Wszystko też w linii, nie ma się czego czepnąć.
Także jestem zadowolony, że tak powiem. Druga jest obrysówka zakończona, czyli można by rzec, że obrys dachu mamy z bani. Więc <clears throat> bierzemy się za deskowanie, to znaczy ja się biorę za deskowanie. Jeszcze trochę czasu na dzisiaj zostało, więc jak jutro nie będzie padać, będzie normalna pogoda, to dniówka wyjdzie konkretna, jeżeli chodzi o ilość roboty. Także tymczasem. Poranek słoneczny, 5 rano. Dzisiaj krócej, więc trzeba było wcześniej wstać, się ogarnąć. Biorę się za deskowanie tej połaci. Myślę, że do tej 14, 15 powinienem to jakoś ogarnąć, żeby mieć to z głowy. Więc nie marnujmy czasu, bierzmy się za robotę. Robota idzie jak ta lala. Rusztowania już się pozbywam powoli. Pobojowisko niesamowite jest. Ale tu już mam rozebrane. Tu już prawie. I tutaj po części też już rozebrane. Oczywiście te deski wszystkie wędrują na górę. Także tak to wygląda. Myślę, że skończę tą połać. W tym czasie to sobie wymyśliłem. Aczkolwiek robota na wysokich obrotach, nie ma czasu nawet zapalić. Ale chciałbym to skończyć i mieć to z głowy. Tutaj deski już są. Tamta druga strona schnie. Zaraz złożę ten środek. No i powolutku, powolutku coś przybywa. Powiem Wam, że desek chyba mi styknie spokojnie. Tak mi się wydaje na pierwszy rzut oka, bo w zasadzie <clears throat> pierwszą połać mam zrobioną, a tego podstawowego rusztowania nawet nie tknąłem. No tu zabrałem 3 deski stąd. I chyba stamtąd ten kawałek przy ścianie, co jest okno, jest rozebrany. A reszta tu leży, więc myślę, że spokojnie mi to styknie. Może mi jeszcze desek zostanie, żeby kurnik se zrobić. Bo wkrętów na pewno, jak pozbieram te wkręty wszystkie, co tu leżą na ziemi, to dwa wiadra jak nic. Także zobaczymy, biorę się do roboty.
Pierwsza połać ogarnięta. Zaraz kończę. Muszę spadać. No cóż, trzeba posprzątać. Odeskowane mamy. Także 31 dzień zleciał. I tyle. Jest się przy czym urobić. A gdzie tu do końca? Ale cóż, powolutku, powolutku. I kiedyś przyjdzie taki dzień, który się nazywa koniec. Także dzięki za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.